Boisz się?
No, tym bardziej tego, że po prostu musi to nowo przychodzić, kurwa.
Spoko, ja się nie boję.
Nie?
Nie. Ej, Dawid.
No.
<laughs> Mogę powtórzyć żart z poprzedniego odcinka?
Kurwa, no.
Dawid, siema!
A pierdolę. A masz fajną dupę w ogóle w tych jeansach, wiesz?
<laughs> Dawid, ja się boję. Jimsy?
No fajną masz w tych jeansach.
Wiesz, że jestem facetem.
Wiem.
Dzięki.
<laughs> Jezu, kurwa!
O kurwa, ale double był! <laughs> Essa!
Podskoczyłem postacią do góry, nawet nie wiem jak, ty.
O się chichra. Zamknij pizdę! Gdzie jesteś? Dawid! A.
To Jezu, <laughs> Boże, nie strasz mnie.
Ja się bał, że się zgubił.
<laughs> Mamy w ogóle mechanizm cały. O, otworzyłem.
Nie miałeś tego ciągnąć teraz.
Za późno.
Dawid, on tu jest! Dawid, on tu jest! Dawid, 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 Dawid.
O, o kurwa, gdzie lecimy? Zgaś światło, zgaś światło. Patrz, idzie sobie. Zgasiłeś światło, nie widzi nas chyba.
On chyba cię widzi, Dawid.
O kurwa.
Dawid, on mnie widział.
Chcesz żarcie?
No wyjebał mi lutę na pyski, się złożyłem w pół jak parawan.
Oła.
Labirynt Monsters.
Nie no, nie spoileruj, zostaw.
No nie spoileruję, tylko podpowiadam. Dobra, mam. Merlin Dog. Merlin is Sarah's pet dog in labyrinth. The sheep dog closest resemble... Co to za labirynt? Kurwa, mapetę odpaliłem. Ole jazda, kurwa! Left door knocker. Jak on puka drzwi. Ja pójdę odegrać tę scenę znowu.
Jaką scenę?
Że ja się przestraszył.
Jaką kurwa się przestraszył? Czegoś przestraszył?
O! Kurwa, coś mrygło! Co to mrygło?
Kurwa maci, jebany aktor, co to ma stary.
Ale nie! <laughs> Spokojnie, to nie było udawane w tym momencie. Ja, Dawid, on tu stoi! Gra aktorska level milion, kurwa. Otworzyło się, kurwa!
Co się otworzyło?
No te drzwi, tu. O, tu są te chłopy. Widzisz? Ja się ich przestraszyłem wtedy. Oni zrobili... <laughs> Nie, nie zrobili, bo to posągi. Posągi nic nie robią. Ha!
Pierdolę.
Kurwa. Idziemy tędy. Co? A.
No. Pierwszy fragment, kurwa. Pierwszy fragment, kurwa, z pięciu, jeszcze cztery.
Ale patrz na plusy!
No.
Nie ma plusów.
No właśnie.
Spierdalamy. Myślę, że pójdziemy prosto, tu skręcimy w prawo. Tu skręcimy w prawo.
Nie stawiałem w ogóle.
Aaaa!
Kurwa! Właśnie, w prawo, dawaj, w prawo.
W lewo uciekłem.
Kurwa, Marson.
Daj, ona mnie goni.
Ja jestem na placu zabaw, kurwa, jakimś, ty. Ja pierdolę.
Zgasiłem lampkę, nie widzi mnie. Dorwała mnie! Jestem, a ty?
Jestem za twoimi plecami.
O, ty jesteś paskudny.
Spierdalaj.
<laughs>
<laughs> Kurwa!
Dawid, kurwa, nie! Nie mów, że...
Zamknęło nas.
O Jezus, Juśkę.
Zamknęło nas.
Dobrze, że ty tu jesteś, bo już się bałem, że zostałem sam. Dawid, słyszałem kroki.
Jestem obok siebie dosłownie.
No dobra. Bo się najbardziej obawiam. Idziesz do domku?
Idę. Jestem przy bramie.
No to chodź do domku.
A kurwa, do domku jesteś?
Mhm. Siedzę w środku w domku.
Jezu, kurwa mać.
Ale prank Esa! On tu sapie.
O kurwa. Ta, słyszę. Co jest? Ej, ja nic nie widzę, jest ciemno jak w dupie. On jest blisko czy nie? O kurwa, zeżarł mnie.
Szedł Wjebał cię?
<laughs> Tak.
To zaraz pewnie wpierdoli mnie. Uciekł, Dawid, ja żyję. Idę dalej na poszukiwania. Dzień sześćdziesiąty dziewiąty moich poszukiwań.
Ej, kurwa, <laughs> Marson.
Zostałem sam. Dawid został wjebany przez bardzo strasznego potwora, który krzyczał i robił. Bardzo się boję. Dawid, znalazłem ciało. Znalazłem z we, z we, z, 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 ciało znalazłem na... Ja pierdolę, Dawid!
Co?
Tu jest kolacja!
Jaka kolacja?
Oni stoją przy stole, jedzą.
Co kurwa?
Manekiny. Kurwo, nie złapiesz mnie! A, się na mnie spojrzał, kurwa!
Co ty tam robisz?
O, książka.
Co się stało?
Zesrałem się! Ja pierdolę, się zesrałem, kurwa. Wierzę, że ten świat ogromną muszlą jest! Patrz, kolacja.
Ja pierdolę.
On się na mnie spojrzał, on się na mnie popatrzał.
Jak to popatrzył?
No jak se tu stanąłem i spojrzałem się tu, to on zrobił. Podniosłem puzla.
Kurwa, spojrzeli na mnie wszyscy.
Jak to wszyscy? Robert?
Kurwa, one są w tej, w ludzkiej skórze te manekiny.
Nie, no wydaje ci. O, faktycznie, kurwa.
Kurwa, zobacz, ludzka skóra.
Spierdalamy. Ale mają garniturki.
Jasny chuj.
No to napił się herbatki w sumie.
Tak?
Nie wiem, czy z nimi, ale...
Ty, ty zioło jest.
Weed, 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 weed.
Zobacz.
Palcie! Masz ognia? O kurwa.
O kurwa.
Dawid nie, Dawid nie, Dawid nie, nie, nie. Wróć do mnie, kurwa. I przez taki kurwa jak ty dobre chłopaki patrzą na świat za krat, kurwa. Pierdolę, to idę sam. O, Dawid, jestem na wyjściu. <laughs> Jesteś ujebany.
Zajebiście. Szkoda. Bo ja mam tajemnicę swą, domem mym podmorska toń.
Podmorska toń.
Wierzę, że
Wierzę, że ten świat ogromną muszlą jest.
muszlą jest.
A ja perłę. Nie! Tędy przyszli.
Kurwa!
Dawid, biegnij do przodu, po prostu biegnij. Dawid, nie przejmuj się niczym. Witch, to my, a mamy przejebane, bo tu jest ślepy zaułek.
Szybko. Kurwa, nic nie widzę, MARSON.
Chodźmy. Ratujemy świat przed złem i nic nie przeszkodzi nam w tym. Wings to my. Dawid, dziwne dźwięki były.
Mhm.
Dawid, biegnij, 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 biegnij. Tu jest ślepy zaułek, biegnij do przodu.
Kurwa mać. Taki ślepy dołek tam był w prawo?
Tam był ślepy zaułek, biegnij.
No to kurwa, gdzie mamy wyjść, MARSON? Nie ma innej drogi.
Dawid, prosto. Ty, szklarnia.
O, nice. O kurwa.
O kurwa. No nie możemy wejść, kurwa, tym oknem? Trzeba wejść na stół. Czekaj, czekaj, wejść na stół, wejść na szklarnię. Kurwa, dam radę, dam radę, Dawid, dam radę, Dawid, Dawid. Dobra, nie dam rady.
MARSON, spójrz na mnie. Wujek cię nigdy nie zostawi.
Jesus fuck.
<laughs> O kurwa.
Jesteśmy, Dawid, dzielnymi wojownikami, pamiętaj.
Mhm.
Czekaj.
Kurwa.
Biegnie, Kurwa, nie jestem dzielnym wojownikiem, komałem, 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 komałem.
Wiebło mnie. Może kompas coś by pomógł też, jak coś, ty.
Ja jestem lepszym kompasem, patrz. Zaraz trafimy do wyjścia i będzie S.
Mówisz?
Wtedy powiesz, o MARSON, ale zajebiście, kurwa, sobie ślepy wzrok.
<laughs> O, MARSON, zajebiście sprowadziłeś.
<laughs> Spierdalaj.
<laughs>
Nie rób tak, kurwa.
To MARSON, zajebiście sprowadziłeś już drugi raz.
Sam nie ja. Chodźmy. O, ty już pobiegłeś. Kurwa, znowu. Ej, kurwa! Czy to tworzy drzwi bez M E?
No.
Bez M E otworzył.
<laughs> Chodź, idziemy.
Chuju. Koniec gry, napisy. Pyry, py, pyry, py, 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 pyry, ry. Przeszliśmy, Dawid. Jej, o kurwa.
Jeżeli doczytasz, trzymaj się blisko okna lub w środku. Simba.
<laughs> Most.
Przed nami ogień, przed nami ogień. O kurwa!
O kurwa!
Ja pierdolę! Ogień, ogień, ogień! Jezu, co to było?
Ale mnie coś wjebało.
Co to było?
Nie wiem, ale się zestrałem giga mocno.
Jaki to był dźwięk przerażający.
O ty kurwo jebana.
Biegnij.
I on się nie boi.
Do ognia biegnij. O, widzę go, kurwa, obok mnie chodzi. O, to jest ten!
Co no?
Leszy, no właśnie.
Dawid, mam cię.
O, no i super. I on to sobie poszedł, wiesz?
Powiedziałeś mi.
On sobie tak poszedł. Kurwa. Ja, światło? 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 Nie, chuj. Nie światło. Mars, nie światło.
Kurwa, Leszy się nie boi lampy.
Kurwa.
O kurwa, może on nie jest taki szybki.
Może między drzewami staraj się.
Tam jest... O kurwa, wjebał mnie.
Jest domek.
To jest kamień.
A, kurwa.
Kurwa.
Mhm.
Na dół chyba musimy iść.
Co to było?
Co?
Co to było?
Ja boję.
Masz klucz jakiś nowy?
O kurwa!
Co, co, co?
O, coś pierdolnęło. Co jest?
Co to jest? The fuck? Kurwa, lustro jest, MARSON. Jezu!
Ja pierdolę. Dawid, kurwa, jesteśmy ślepi, chodź tu, patrz.
Ja pierdolę. Otworzyłem.
To wszystkie są otwarte.
No.
No i po chuj to było?
A kogoś wypuściliśmy, MARSON, stąd tak niewidoczniej.
Nie wiem, Dawid. Od dzisiaj tu mieszkamy. Koniec. Mieszkamy tu. Kurwa, kumasz? Ja tu zostaję. To jest mój pokój.
Bo ja mam tajemnicę swą, domem mym podmorska toń.
Podmorska toń.
Wierzę, że świat dobry muszlą jest.
Wierzę, że na świat ogromną muszlą jest, a ja perłę.
Nie.